Idę sobie przez kurort, po prawej stronie, po lewej stronie są gigantyczne hotele, ale puste. Główną ulicą, która prowadzi między tymi hotelami, jeździ wprawdzie autobus, tak jak teraz, albo inne samochody, ale bardzo, bardzo rzadko, nieliczne. Po prawo i po lewo są rozmaite knajpy, sklepy z pamiątkami, spożywcze. Wszystko puste. Nikogo w nich nie ma. A przecież pogoda jest. dwadzieścia pięć stopni, grzeje. Szczerze mówiąc, przygrzało mi tu już łysinę gdzieś. Wczoraj rozmawiałem z właścicielem restauracji tutaj w kurorcie i mówił mi tak, teraz w grudniu jest najlepsza pogoda, dwadzieścia do dwudziestu pięciu stopni. Później w styczniu, lutym spada do szesnastu i dla nich, Cypriaków, to jest za zimno. Czują, że naprawdę przyszła zima, ale dwadzieścia pięć stopni to jest zupełnie okej. Ale co z tego? Turyści chcą przyjeżdżać w lecie, kiedy dzieci mają ferie, wakacje, w związku z czym przyjeżdżają, a tutaj w lecie upał jest nie do wytrzymania, po czterdzieści stopni, także wszyscy lądują na plaży i w ciągu pierwszych trzech dni spalają się, a następny tydzień do końca urlopu leczą się w klimatyzacji z tych oparzeń od słońca. Tak to jest. Ludzie z północy chcą słońca, <laughs> a jak mają słońca, to mają go za dużo. Tak to jest, tacy jesteśmy. Ha. Ja zresztą też tu przypaliłem sobie już chyba dzisiaj, dzisiaj e, czoło. Dzisiaj miało być chłodno, dzisiaj pogoda mówiła tak, będzie dzisiaj zimno, osiemnaście stopni, nie? Żona mówi, włóż długie spodnie, bo będzie ci zimno. Ja mówię, ostro, jestem na wakacjach, wkładam krótkie spodnie i nie pożałowałem, bo dzisiaj jest pogoda krótkospodniowa. A tak dodatkowo w tym pustym kurorcie myślę sobie, oh my god, muszę wrócić do domu, a w Stuttgarcie dwa stopnie, rano do pracy, zimno, ciemno, mokro, ludzie, samochody. O, jak ja tego nie chcę. Chyba się tu przeniosę na Cypr. Listek F. Ayia Napa, Cypr. Grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Конечно. Jak nie to.